Szczęść Boże, witam też księdza proboszcza. Dzisiaj nasz ksiądz proboszcz, ksiądz prałat Jan Mazurek jest naszym gościem i będzie odpowiadał na różne pytania. Pierwsze pytanie to bardzo trudne, a mianowicie, co ksiądz robi w obecnym czasie, kiedy trwa pewna kwarantanna narodowa? Nie ma katechezy, może siedzieć w domu.
No powiem, że wykonuję wszystkie funkcje tak, jakby to był czas zwykły, taki nieepidemiczny. Rzeczywiście jest więcej czasu, bo nie chodzi się do szkoły, ale inne sprawunki duszpasterskie i modlitwa, i msze święte, różne posługi typu pogrzeby, kancelaria, dyżur kancelaryjny, to trzeba wykonać i to wszystko się wykonuje. No, jest troszeczkę więcej czasu, bo jest mniej osób właśnie z tymi sprawami. Dlatego jest okazja coś przeczytać i ten czas myślę, że dobrze wykorzystuję.
Ludzi świeckich myślę, że interesuje też nasze życie kapłańskie, stąd i też takie pytanie na początek, na rozluźnienie. Więc teraz może przechodzimy do trudniejszych pytań, a mianowicie, no może to też nie jest aż takie trudne. Czy w naszym kościele będą przez kamerę udostępniane wszystkie nabożeństwa?
Będą i to jest taki pomysł właśnie wikariuszy, między innymi pytającego mnie księdza Krzysztofa. Ten pomysł nie jest nowy, bo już w innych parafiach jest taka możliwość, a u nas to będzie taka właśnie okazja do łączności tej elektronicznej ze świątynią, z księżmi i przez cały dzień wszystkie uroczystości, czy msze święte, czy nabożeństwa będą mogły być słyszane w naszych domach. Będziemy mogli też oglądać za pomocą internetu.
A tak z ciekawości zapytam się, czy księdza nie będzie stresowało to, że ktoś tam słucha jeszcze tych księdza na przykład kazań, niż tylko ci ludzie siedzący w kościele, na przykład ksiądz arcybiskup?
To tak samo jak obecna właśnie nasza audycja, która jest na żywo i też nie jesteśmy do niej specjalnie przygotowani. Spotykamy się i odpowiadamy na pewne pytania i jest to po prostu naturalne. Czy wyglądamy, wypadamy lepiej, czy gorzej. Po prostu tacy jesteśmy. Tak samo tacy będziemy chyba podczas celebracji liturgii Słowa Bożego, głoszenia Słowa Bożego.
No i oczywiście mamy okazję pokazać taką swoją wiarygodność.
Co z osobami, które są w kwarantannie i nie mogą iść do spowiedzi, a bardzo tego potrzebują?
A to jest bardzo poważne pytanie i też niemały problem. Ale kilka dni temu Stolica Apostolska, Penitencjaria Apostolska podała komunikat o tym, że Ojciec Święty udziela odpustu wszystkim osobom, które chorują, przebywają w szpitalach lub są w kwarantannie i przebywają w miejscach odosobienia, może i w swoich domach, oraz wszystkim osobom, które im służą, ratując ich życie i zdrowie, właśnie udziela tego odpuszczenia grzechów. Warunki są zawsze takie jak przy odpuście, czyli te osoby korzystające, one nie mogą się wyspowiadać w tej sytuacji. Powinny wyzbyć się przywiązania do grzechu, żałować za wszystkie grzechy, nawet lekkie, a po wyzdrowieniu wypełnić warunki tego odpuszczenia, czyli pójść do sakramentalnej spowiedzi i wykonać nakazane praktyki, które papież tam szczegółowo określa. Na przykład udział we mszy świętej, odmówienie modlitw czy odprawienie drogi krzyżowej.
Czy oni muszą to wyznać na tej spowiedzi później, te grzechy?
Tak.
Czyli one są odpuszczone, ale później należy powiedzieć, że byłem w kwarantannie i żałuję za grzechy, które wtedy popełniałem.
Tak. Mhm. To jest jakby takie dopełnienie tego warunku po stronie penitenta, a łaska już wcześniej jest udzielona, bo gdyby człowiek niestety umarł i nie mógł tych warunków wypełnić, no to ma je odpuszczone, te grzechy, o których tutaj mowa. No i to jest taki wielki wyjątek. Zresztą, gdyby człowiek umierał i nie miał możliwości rozgrzeszenia, no to powinien się też ratować aktem żalu doskonałego, a w kodeksie prawa kanonicznego jest wyraźnie napisane, że po spełnieniu tych warunków duchowych ten akt żalu doskonałego gładzi wszystkie grzechy, nawet śmiertelne. Ale oczywiście to jest w obliczu śmierci.
Dziękuję za te pytania. No i kolejne, też niełatwe.
Aha.
Szczerze mówiąc, odnosi się to pytanie do pewnego zamieszania, które się pojawiło ostatnio też i pośród ludzi Kościoła, a mianowicie, trochę długie. Co ksiądz sądzi o różnicy w podejściu do zasad kościelnych wśród duchownych i wiernych dotyczących zachowania zasad higieny w czasie epidemii? Chodzi o dwie skrajności. Z jednej zamykanie kościołów, A z drugiej, że woda święcona jest święta, więc nie zaszkodzi. To jako przykład.
To też ciekawe pytanie i dość trudne, dlatego że Kościół ma władzę, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, co rozwiążecie, będzie rozwiązane, ale ta władza udzielana jest przez ludzi, którzy mają swoje uczucia, odczucia, rozeznanie intelektualne i dlatego mogą się różnić w swoich decyzjach. Tak samo jak ludzie świeccy w odczuciu pewnych prawd czy prawd teologicznych, tak samo księża i biskupi. Aczkolwiek biskupi też biorą pod uwagę swoją jakby sytuację diecezjalną i na przykład w jednej diecezji jest większa liczba ludzi zarażonych, w innej mniejsza, w jednej diecezji jest większa migracja. No, różne są czynniki, nie będę tu ich wymieniał, bo ich może być bardzo dużo. Ale właśnie są tutaj te różnice. Natomiast warto też wsłuchiwać się w głos papieża, Ojca Świętego, episkopatu, gdzie pewne decyzje i normy w tym względzie są ustalone kolegialnie i pewnie są bardziej trafne, ale niewątpliwie są te różnice, że niektórzy podkreślają bardziej charakter takiej wiary i mówią, proszę się nie bać, tylko się modlić, a inni mówią, proszę uważać i stosować się do zasad higieny. Myślę, że najwłaściwszy jest ten złoty środek. Z jednej strony kierujemy się wiarą, a z drugiej strony nie bagatelizujemy przepisów i różnych zaleceń sanitarnych, bo one są rozumowym rozeznaniem, jakby nie było trudnej rzeczywistości.
Dobrze, to w takim razie kolejne pytanie. Czy w pierwszy piątek ksiądz będzie mógł odwiedzać chorych, ale tych, co odwiedza co miesiąc?
Zgodnie z zasadą podaną przez naszego księdza arcybiskupa i episkopat, tych, którzy o to poproszą i tych, którzy nie mają przeszkód formalnych związanych z kwarantanną.
Dobrze. Jeszcze jedno pytanie, takie egzystencjalno-teologiczne. Co się dzieje z Panem Jezusem, jeśli w okruszku z komunikanta podczas komunii spadnie na ziemię?
No, według prawa to postać eucharystyczna znajduje się w chlebie lub winie tak długo, jak długo zachowuje się materia. Czyli mówiąc krótko, gdy chleb przestanie być chlebem, znika z niego Pan Jezus. Tak samo, gdy wino przestaje być winem, znika z niego również Pan Jezus. Oczywiście mowa o postaciach konsekrowanych. Natomiast Pan Jezus, który chciał być z nami w tej materialnej postaci eucharystycznej chleba i wina, przewidział to, że właśnie może być pewna sytuacja, kiedy ktoś przez nieudolność właśnie opuści jakiś fragment tego konsekrowanego chleba Eucharystii, ale przewidział to, że będzie ktoś świadomie profanował, że go nadużyje tej obecności, ale chciał być z nami, to jest dar największy. To jest wielki objaw miłości. Ale odpowiadając precyzyjnie, co się stanie? Stanie się to, że przy świadomości czy braku świadomości po prostu Jezus będzie z nami w tej cząstce, dopóki ona gdzieś tam nie przestanie być materią. Jezus będzie w jakimś sensie tutaj może i nieuszanowany, ale Jezus przewidział to i chce z nami być.
I na pewno sobie poradzi.
Na pewno sobie poradzi.
Dobrze, może taki bonusik, pewien taki.
No.
Proszę księdza proboszcza. Mamy czas kwarantanny narodowej, epidemia, umierają ludzie, siedzimy w domach. Co ksiądz uważa, czego nas ta sytuacja może nauczyć, albo inaczej, co Pan Bóg może według księdza proboszcza nam coś pokazać przez tą sytuację?
Pewnie za szybko na jakieś finalne i głębokie wnioski. Może te wnioski nawet mogą kogoś tutaj teraz denerwować, bo nasz wysiłek skupiony jest na ratowaniu życia i w trakcie te wnioski mogą być też niewłaściwie rozczytane, ale na pewno doświadczamy wszyscy kruchości życia i tego, że nasz los nie zależy tylko od naszych pieniędzy, od naszej władzy, od jakichś takich ludzkich, chociażby technicznych wartości, tylko od jakiejś siły wyższej. My wiemy, że to jest Bóg.
Na pewno Pan Bóg chce nas tutaj pouczyć, że może odeszliśmy od Boga, od zasad, od wiary, od dekalogu i też przez taką właśnie tą lekcję pokory chce się przypomnieć, że On jest i On tutaj może nam pomóc, bo zwykły, niewidoczny, maleńki wirus paraliżuje cały świat. Są i inne pewnie, może i trzeba wyciągnąć pozytywne wnioski, jak chociażby większe zwrócenie uwagi na higienę osobistą, co też teraz widać, może na większą dyscyplinę w kontaktach z ludźmi, a chociażby też i to, że będąc w tych domach, w takiej trochę izolacji, mamy okazję zbudować na nowo, czy troszkę odświeżyć relacje w rodzinie między rodzicami a dziećmi. Niektórzy się, nie mogąc chodzić do kościoła, autentycznie modlą rodzinnie, a ta rodzinna modlitwa gdzieś tam została zaprzepaszczona w domach. To tak bez przygotowania mówię, co mi się nasuwa teraz do głowy, ale pewnie tych wniosków i tych lekcji, którą daje nam ta sytuacja, jest więcej i przyjdzie czas, kiedy będziemy wspólnie je poszukiwać. Może się nimi podzielimy z naszymi słuchaczami i tymi, którzy nas oglądają.
Proszę księdza proboszcza. Jedno mam jeszcze pytanie, ale ono będzie po tej mojej teraz prośbie. Ksiądz proboszcz może tutaj dotrzeć do swoich parafian poprzez to nagranie. Co chciałby im teraz w tej sytuacji powiedzieć?
Że jesteśmy z wami, że prosimy was, abyście nie tracili takiej wiary ducha i też nie ulegali jakiejś panice. Sytuacja jest na pewno trudna i nowa, ale w życiu były, jak ktoś zna historię, różne sytuacje trudne, a być może słuchają nas ci, którzy przeżyli wojny. To były sytuacje ekstremalne, ta jest też taka ekstremalna innego typu. I zachęcałbym wszystkich, żeby dostosowali się do tego, co mówi Kościół słowami pasterzy, co mówi też zatroskana o nasz los władza, ale przede wszystkim, żeby ufali Panu Bogu, modlili się, bo to jest okazja, żeby właśnie umocnić wiarę, swoją nadzieję i trwać, ponieważ na pewno to doświadczenie kiedyś będzie miało swój koniec.
Więc to ostatnie pytanie, proszę księdza, moje osobiste pytanie.
Czy smakowała księdzu kawa?
Tak bardzo, bo kawa to jest mój przysmak. Piję ją kilka razy dziennie. Przed nagraniem też to zrobiłem i tym podpiciem kawy możemy się żegnać wzajemnie.
Więc tak, dziękuję bardzo za odpowiedzi. Nie były pytania zbyt łatwe, trochę trudne i dziękujemy bardzo za wysłuchanie tego odcinka.
Serdecznie pozdrawiamy.
Szczęść Boże.